Widzowie, dostałem dzisiaj list i napiszcie mi, kto pamięta Agencję Tajemnic, ponieważ jest to list w ogóle zaadresowany na Agencję Tajemnic i pytanie brzmi, czy to jest nowe śledztwo, stare i czemu ktoś pisze do agencji, która tak naprawdę teraz nie istnieje.
Czy ja słyszałem Agencja Tajemnic?
Chwila.
Ona jest oficjalnie zawieszona.
Czekajcie, czekajcie. Agencja czego?
Oskar, ciebie, ty jeszcze na świecie nie byłeś.
Nieistotne, stary. To prawda.
Serio, ja słyszałem, że sąsiedzi mówili, że to jest jakaś agencja, ale...
Ej, stary, ale uważaj, ten list jest spalony, widzowie, patrzcie na to.
Ej, chłopaki, to może być pieniądze na jakąś sprawę rozwiązaną.
O, zaległe alimenty!
Zaległa płatność. Właśnie, Oskar, zobacz, co to jest rozwiązywanie prawdziwych zagadek. O, patrzcie, jaki profesjonalny tym razem. Droga Agencjo Tajemnic, piszę do was już kolejny list, mając nadzieję, że w końcu odpowiecie. Sytuacja na plaży nad Wisłą jest coraz gorsza. Kolejni bezdomni zaginęli. Policja i Straż Miejska jest bezsilna, chłopaki.
Mhm.
Jednakże wszyscy lokalni sąsiedzi dobrze wiedzą, że to sprawa tego podejrzanego typa bez twarzy.
Typa bez twarzy, nie ma takich ludzi.
Co? No najwidoczniej są. Albo jest przebierańcem, albo serio straszy. W ogóle kto straszy bezdomnych? Jakim trzeba być człowiekiem, żeby tak robić?
Ale patrzcie, nie ma żadnych koordynatów, nie ma adresu, nie ma żadnej sprawy.
Ale jest napisane, że nad Wisłą, stary.
Nad Wisłą, no.
Więc musimy szukać jakiejś enklawy nad Wisłą.
Myślicie, że znowu będą dziewczyny?
Uniwersum, sezon pierwszy. Zostaw łapkę i suba, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.
Przyjmujemy to wyzwanie, ale skoro to jest jakieś miejsce, gdzie są bezdomni, a Oskar nigdy nie brał udziału w żadnej misji, w ogóle Bartek też by się przydał, ale akurat go nie ma, to ty będziesz teraz główną postacią i pod przykrywką bezdomnego będziesz musiał zamieszkać tam i zrobić wywiad ze wszystkimi.
Chwila, czyli...
Pamiętaj, uważaj na gościa bez twarzy, jak się będzie...
Czekajcie, czyli jedziemy na jakąś misję ogólnie?
Tak, idziesz
Ty jedziesz.
Ja jadę sam?
zamieszkać pod mostem, my będziemy cię śledzić z naszego szpiegowskiego wana.
I do tego potrzebujesz to, żeby ci było ciepło.
Okej. Okej.
Właśnie.
Twój nowy dom, ale chwilowy, chwilowy. A żebyś miał sygnał z nami, przygotowaliśmy antenę.
Co jest?
Dokładnie, to będziesz musiał zamontować na dachu. Dodatkowo masz kilka rzeczy. Lornetka, lornetka z termowizorem.
I one są też na UV i na ciepło, że możesz widzieć w różnych filtrach, także obydwie ci się przydadzą.
Chłopaki.
Co dalej mamy?
Tutaj są najnowszej generacji okulary szpiegowskie 4K. Ostatnim elementem naszej układanki jest to, że musisz wyglądać jak bezdomny. Niewiele trzeba zmienić, ale jednak.
Ej.
Dotarłem właśnie na miejscówkę, na którą wysłali mnie chłopaki, gdzie mam szukać obozowiska bezdomnych i chyba trafiłem na właściwe miejsce. Zobaczcie, przebrałem się. Dobra. To są jedyni bezdomni w okolicy, więc chyba o to chodziło. Pierwsze co, muszę zdobyć ich zaufanie, wtopić się w tłum i zobaczyć, jak tu się żyje i stać się jednym z nich.
Ogólnie właśnie wyrzuciliśmy Oskara w tym momencie z busa przy jakimś moście dla bezdomnych i jego zadanie infiltracja. Ogólnie Oskar według mnie już się w miarę podpiął, chociaż będziemy mieli do tego dostęp na naszym specjalnym systemie śledczym, który jest odpalonym filmikiem na YouTubie w tym momencie, ale za chwilę podłączamy się bezpośrednio do kamery Oskara.
Uciekł mi wąs, ale trudno.
Zobaczcie,
Jest wywrócony jakiś namiot. Hello. Tutaj, o, widzieliście? Ej, ktoś tutaj mieszka rzeczywiście.
Co tam?
Dzień dobry, przepraszam, bo ja nagrywam taki dokumencik i chciałem zapytać, jak państwo tutaj żyją.
Fotograf?
Nie, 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 żaden fotograf, ja tylko po prostu ten filmik robię i rodzicom pokażę, że mnie z domu wyrzucili i że będę żył tak jak państwo właśnie. Chciałem zapytać, czy tutaj jakaś wolna działka jest może? Można tutaj też się rozstawić?
Ja sobie nie życzę kamery.
Dobra, to pana zabluruję jak coś, nie będzie pana widać?
Ja nie życzę sobie sąsiadów.
No ale pan ma tu już sąsiada.
Do tego znam, a ciebie nie.
No to może się poznamy jakoś, panowie. Ja bym tutaj po prostu też rozbił jakieś coś. Mam taki karton duży, fajny.
Co myślisz? Brać go? No to nie jest nasza ziemia, ale nagle się znalazł. Ciekawy jakiś tutaj i się wprowadza i zajmuje.
No ale tam widzę namiot wywalony, kolega chyba już się wyprowadził, to ja bym tutaj gdzieś obok na przykład, albo tak, po drugiej stronie, żeby państwu nie przeszkadzać. Tu granica jest, to będzie nasza granica, ta rzeczka.
Ty mnie słuchaj.
No.
Tutaj.
No.
O tutaj.
Tak.
Linia jest.
No. Rzeka.
Jak ja cię zobaczę po tej stronie, to nie chcę być tobą.
No. Czyli mam zgodę, tak?
Nie masz zgody, tylko nie możemy ci zabronić. Tak.
Panowie coś tam też się zajmują czymś. Ja tutaj... Panowie... O, dzięki, kurde, akurat gumaka mi brakowało. <laughs> Kurde, cały dom mi uwalił, no. Dobra, może to jest takie przywitanie jakieś? Nie wiem, dobra, może być, ale... Ogólnie trochę się boję tych ludzi i mam tutaj ogólnie spać, więc... Chwila, chwila! Mieliśmy granicę, gościu, gościu, tam granica jest, mieliśmy ten, pan miał nie przychodzić.
Ale on sprawdzi, co tam jest.
Ale tam, panowie, tam nic nie ma, to jest mój dobytek.
Tak.
Panowie, wyrzucili mnie z domu, no ja mam trochę prywatności, trochę...
Prywatności.
Panie,
Granicę przechodzi.
pana nawet nie widać. Gościu, nie, trochę prywatności, a dobra, to zróbmy tak. Ja się rozstawię, panowie, i robię parapetówkę. Zapraszam tutaj, tylko dajcie mi się rozstawić, dobra? Nie, nie, nie.
Satelitę ma.
Kurde, chłopie, no telewizję nam zamontuje satelitarną, no spokojnie, no nie spoileruj, gościu. Kurde, no niespodziankę chciałem zrobić, telewizję zamontować. Panowie, spokojnie.
Ty jesteś z policji?
Jak z policji? Myśli pan, że policja by tutaj w kartonie przyszła mieszkać? Gościu, dobra, koniec, koniec. Dajcie mi się rozstawić. Mówię wam, będzie niespodzianka, zrobię telewizję, będzie ognicho, kiełbaski, panowie. Zadomowimy się, ale gościu, gościu, nie, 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 to jest, gościu! Patrz, patrz! No dobra, no to nie będzie telewizji w takim razie, panowie.
Ile to na złomie pójdzie?
Panie, to nie jest nawet złom, to jest blacha, to nie jest nic warte. Panie, to nawet nie sprzedasz pan tego.
Słuchaj, ty Ty to z tą kamerą spadaj stąd.
Dobra, panowie, ja wyłączę kamerę. Dajcie mi się rozstawić, dobra? Widzowie, jak widzicie, bezdomni w tym miejscu są bardzo uczuleni na kamerę, więc pora zastosować moje szpiegowskie okulary, a kamerę muszę niestety schować, albo ją po prostu rozstawię, żeby chłopaki mieli wgląd. Dobra, na razie ją chowam.
Oskar właśnie się przełączył na POV w tym momencie. Widzimy to, co on ze swoich szpiegowskich okularów.
Szykuję chyba swoją bazę w tej chwili. Dobrze, że mu spakowaliśmy te śmieci, stary, to się przynajmniej wczuł w klimat dobrze.
Aha.
Elegancko, zobaczcie, jak to wygląda. Idealna baza. Chłopaki myślą, że będziemy szczytywać telewizję, a ja jestem bezpieczny. Dobra, no i co? Obiecałem chłopakom, że zrobię ognisko, więc mam jakieś resztki jedzenia, drewno i lecę im budować ognisko. Dobra, jest, zobaczcie, jakie piękne ognisko. To na pewno się spodoba kolegom. Panowie, panowie, pobudka! Panowie! O, spokojnie, spokojnie. Zobaczcie, jakie kuchnię wam zbudowałem.
Oskar już rozłożył całe ognisko, widzisz to?
Drugi etap planu, czyli zaprzyjaźnienie się z ziomkami.
Tak, dokładnie. Trzeci to tylko i wyłącznie wypytanie jego nowych przyjaciół o to, co wiedzą na temat tych zaginięć.
Już nie masz kamery?
Nie, no absolutnie. No gdzie z kamerą? Przecież no dogadaliśmy się, panowie.
My tu nikogo nie chcieliśmy, bo tu się toczy jedna akcja.
No.
Było tu wcześniej 9 namiotów. Są 3.
No właśnie i tu...
Wszyscy znikli.
Jak wszyscy, ale coś...
Znikają po kolei.
Bezdomni znikają?
Jacy bezdomni? No bezdomni przecież.
No, ale namioty znikają.
My tu tylko na chwilę jesteśmy.
Ale to co, panowie, czyli ktoś pozbywa się bezdomności w okolicy, to chyba dobrze.
Ty jesteś jakiś nienormalny, tak mówić?
W sensie, wiecie, no bezdomność to jest taki problem społeczny, nie?
My tak po prostu nie znikamy. Ktoś nas znika. Ktoś ich znika.
Ktoś tak, a macie jakieś podejrzenia, kto tu może być?
Ten taki podejrzany jest tutaj. Tutaj przychodzi do tego namiotu.
A tu ktoś mieszka?
Taki anonimowy. Tak, brody nie ma, ani włosów. Anonim, anonim.
Z ogień nam stygnie, musimy ten ogień rozpalić. Ja będę uchował.
A mam jakieś żarełko?
No jak, no mówię, przyniosłem puszeczki, trochę kolki, także dzisiaj melanżyk, panowie, zabawa, a ja będę miał na oku, jakby ten, będę obserwował wszystko, żeby tutaj nikt nie znikał już, nie?
Ale weźmy to podpalmy.
Dobra, tylko panowie, ogień macie?
Ogień?
No, bo ja to przyniosłem drewno.
My nie pijący, nie palący.
A, to dobrze.
Dobrze, to dobrze.
Bardzo dobre chłopaki, to...
Ale co byś dał?
A jak panowie w ogóle...
To kilka złotych sypnę.
Kilka złotych, no tylko ja gotówki nie wziąłem, panowie.
To już trochę pora jest. Jego pora.
Jak tego?
Do tego? To się pojawia o tej porze.
Kurde, panowie, bo to nie jest bezpiecznie, to może być zmienimy miejscówkę na przykład na jakąś inną czy coś?
On powiedział, że będzie wiedział i tak.
Tak?
Że będzie wiedział wszystko.
To, a wy z nim gadaliście?
Powiedział, że jakiś Że ma bardzo potężnego ojca.
Czyli jakiś bogaty pewnie.
W jakimś lesie. W lesie ma ojca, chatę.
Leś, domek w lesie ma?
To musi jakiś mafiozo być w takim razie. Jak ty, wpływowy?
Taką bogatą.
Ja nic na niego nie będę ci mówił, ale ci w sekrecie powiem.
No.
Raz Staszek zabrał mu jedzenie z namiotu, no, już go więcej nie widzieliśmy. Tak.
Dobra, panowie, zaczyna się dymić, już jest
Nie, ustaw się, pokażę mu nasz sztyk z O, uważnie.
Elegancko.
O.
O kurde, Adziński! Co się stało?
Cały mu weszło.
Kinie?
Żartowałem.
A ja myślałem, że cały kij wszedł, no nie.
Nie wierzę.
Ognia to nie widziałem od 79.
No i fajnie, taka chillera tutaj jest, nie? Slow life tak zwany.
Nie fajnie.
Teraz fajnie, a powiedz tak szczerze.
No co?
Co ty z tą kamerą robiłeś?
Kamerą?
No?
Nie no.
Skąd ty to miałeś? Co to jest?
To nie była kamera, panowie, nie.
Ej, dobra, wiemy, że było. Co ty masz, na pochówków? Właśnie.
Nie, absolutnie, no przecież tu magicy tego.
On grał w koszykówkę.
Ja wiem i ty to widziałeś.
Ja co robiłeś z tą kamerą?
Panowie, no szczerze, no chciałem być po prostu, no taki dokument na YouTube'a kręcił, YouTuber.
Teraz po prostu.
No.
Wiem co to jest.
Wie pan?
My też musieliśmy.
Ta.
Nas raz wrzucili tam napad na fabrykę tego Amareiro.
A to ja widziałem, ale to chyba na monitoringu was nagrali.
Ale kamery.
No właśnie, a.
Weź nam tą kamerę, przynieś, masz ją tam?
Tak?
Nagramy, może się zarobi. Dokument, może się zarabia. Zarabia się.
No jak dużo ogląda.
Zarabia się coś. Nagrasz nim wywiad, że w koszykówkę grał.
Dobra, dobra, to idę po kamerę. Ona...
Słuchaj, nasze życie jest piękne. My się głównie zajmujemy tym, jo. Zobacz.
O kurde!
Zobacz to.
Krowa?
No zwykle.
Cześć! Cześć, hej! O kurde, ona jest na łańcuchu.
Oskarowi udało się namówić ich, żeby nagrywać ich kamerą?
Tak. Oni też chcą być youtuberami i właśnie jakąś krowę zaczęli wypasać!
Ej,
Jak to jest możliwe, ludzie?
Słuchaj, ona nas karmi, ona nam zarabia, my tu sprzedajemy.
Nie, ja w to po prostu nie wierzę, co tutaj się dzieje. Że Oskar aż tak się wtopił już w ten tłum, że został pastuchem razem z nimi.
myślisz, że on może zapomnieć, kim jest naprawdę i zostanie tam na zawsze?
Bardzo możliwe, no, ale mam nadzieję, że nie zapomniał o swojej misji i za chwilę oni tam zasną, a on sprawdzi ten trzeci tajemniczy namiot.
Mega szalony dzień jest Paweł tu.
No, ej, słuchaj. On zazwyczaj przychodzi tak jak się ściemnia trochę.
No już zachodzi słońce ogólnie.
Ja idę zobaczyć, czy on tam nie przyjdzie. Ej, idzie, idzie, chowaj się, chowaj się.
Nasz osobny monitoring właśnie wykrył Slendermana w tym momencie.
Co to jest za chłop? Muszę wam pokazać jakoś z ukrycia.
To chyba...
Oskar też go widzi.
Stary, przecież to nie jest Slender, on jest jakiś mały typek po prostu.
W sensie mówię Slenderman, bo to jest ziomek bez twarzy, stary. To jest pierwsze, co od razu mi...
Co jest?
Czy on go wąchał?
Tak, ej, spina będzie, chyba będzie jakaś spina.
Widzieliście? Był dosłownie tutaj obok mnie. Co jest? Co on robi? Muszę koniecznie obczaić, co jest w tym namiocie. Ten namiot może być kluczowy. Nie. Ej, dobra, poszedł gdzieś. Na siku czy coś, dobra, to jest idealny moment, żeby sprawdzić ten namiot. Co tu jest? Jakiś starocia? Zegar? Zegar z godziną 3? Co jest? Dobra, też jest... O, tu jest jakaś... Mega stara książka. Gdzie?